Witam wszystkich maszkeciorzy na kanale ZarPanZur. Dzisiaj chciałbym z wami przetestować maszyna do lodów firmy Ninja, zrobić z wami lody o smaku mango, Kinder Bueno i o smaku brzoskwiniowym. Chcecie zobaczyć, jak zrobić takie lody w domu, albo kaj kupić taką maszynę, a może dostać jeszcze dziesięć procent zniżki, to zapraszam na film. Do tych pierwszych lodów inspiracją była promocja w sklepie batoników Kinder Bueno. Będziemy potrzebować troszeczkę serka typu Philadelphia, cukier, mleko, troszeczkę kakao w proszku i na koniec oczywiście wmieszamy to batoniki Kinder Bueno. Do miski wlewamy teraz mleko, do mleka dodajemy cukru albo jakiegoś innego słodzika, jakiego używacie. Jak używacie cukru, mieszacie tak długo, aż się cukier rozpuści. Potem dodajemy do mleka stopniowo serek. Serek dodaję stopniowo, no żeby to się po prostu troszeczkę łatwiej mieszało. Jak już uzyskamy z serka taką gładką masa z serka i mleka, będziemy dodawać kakao. Mleko z kakałem mieszamy teraz tak długo, aż pozbędziemy się wszelakich grudek. O, tak wygląda to na koniec, jak już będzie rozmieszano na gładko. Jak już będziemy mieć taką konsystencję, możemy przelać teraz nasza masa, może to już tak idzie nazwać, do pojemnika, w którym będziemy to mrozić. Oryginalnego pojemnika z firmy Ninja. Zamykamy pojemnik i odstawiamy na dwadzieścia cztery godziny do zamrażalki. Następnymi lodami będzie sorbet o smaku mango. Z tym praktycznie w ogóle nie ma żadnej roboty, bo trzeba przelać ino owoce z puszki do pojemnika, lekko je rozgnieść tłuczkiem razem z tą wodą. Tutaj zwróćcie uwagę, żeby nie wsadzić albo nie wlać więcej do kubka niż jest zaznaczone na tym oryginalnym kubku. Jak zrobi nam się taka pulpa, to praktycznie masa na lody jest już gotowa. Zamykamy teraz nasz kubek deklem i wiecie kaj, nie? Zamrażalnik dwadzieścia cztery godziny. Z brzoskwiniami w puszce robimy teraz dokładnie to samo co z mango. Wciepujemy do tego oryginalnego pojemnika. Musimy to teraz troszeczkę rozgnieść. Dodamy teraz troszeczkę wody. Ja kupił brzoskwinie lekko słodzone. Oczywiście możecie kupić też owoce bez cukru i posłodzić je własnym słodzikiem, e, takim jakiego używacie. Tu jest fajnie właśnie to w tym, że macie pole manewru i możecie robić lody sami takiej jakości, jaką po prostu chcecie. Nie zdążyłem powiedzieć trzy zdania, a pulpa już gotowa. Zamykamy i wsadzamy na dwadzieścia cztery godziny do zamrażalki.
Wy macie ten luksus, że myk i już są dwadzieścia cztery godziny później. Przygotujemy sobie teraz batonik Bueno, żeby go potem wmieszać w te lody czekoladowe, co my robili. Odpalamy maszyna mieszającą, teraz u góry migo install, ale to nie znaczy, że robi jakiś update, no po prostu reszta narzędzi nie jest zainstalowanych w maszynie. Lody zamrożone wyglądają właśnie tak. Wsadzamy je teraz je do tego plastikowego pojemnika. Lody przykrywamy teraz specjalną pokrywką. Wsadzamy cały dzbanek do środka, przekręcamy go w prawo, aż zaświecą się trzy diody. Tu mamy do wyboru, czy chcemy pół pojemnika lodu wymieszać, czy cały. Wybieramy całość. Teraz możemy wy-, wybrać ice cream, sorbet, co tu macie do wyboru. Z prawej strony są bardziej płyny, tak jak mrożono kawa, czy tam slush ice. My wybieramy ice cream, naciskamy, na liczniku stoi teraz dwie minuty, za dwie minuty lody mamy gotowe. Tere. Zobaczymy, jak wyglądają w środku. Można to teraz przemieszać, ale my chcemy, żeby w środku był batonik jeszcze Kinder Bueno, także musimy w środku zrobić taką dziurę do samego dna przy, e, na cztery centymetry średnicy, żeby ona mniej więcej miała. Przekręciłem teraz kamera, żebyście to lepiej widzieli. Łyżka dostanie wylizać asystent. Wciepujemy teraz nasz batonik do środka. Tyle, ile nam wlezie. Mi wlazło mniej więcej dwa, dwa i pół batonika. I tu dokładnie tak jak przed chwilą. Pojemnik montujemy w maszynie, ale nie wybieramy teraz lodów. Ino całość i mix in, czyli tylko dodatki. Załączamy start. Nie wiem, ile to minęło, ale chwila i lody mamy gotowe. Zobaczymy, jak wyglądają teraz we środku. No powiem wam, że lody są bardzo kremowe. Te kawałki tego Kinder Bueno w środku. No wizualnie jestem bardzo mile zaskoczony. Tu muszę ciepnąć kulkę asystentowi, bo mnie durś kopie. Zobaczcie. Miałem se z ta łyżka trochę zagrzać w ciepłej wodzie, ale to nie szkodzi. Zobaczcie te lody. Mm. Muszę po prostu ich spróbować, bo ślinka zaraz się utopia we własnej ślinie. Mm. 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 Nie powiem wam, jak smakują. Musicie poczekać. Bieremy się teraz za lody albo za sorbet o smaku mango.
A tak wygląda masa mango po wyciągnięciu z zamrażalki. Z nią robimy dokładnie to samo, ale nie ustawiamy na ice cream, ale ustawiamy pokrętło na sorbet. Będzie to trwało teraz cztery minuty. Naciskamy start i voila. Tu żech oczywiście troszeczkę przyspieszył. Badamy, jak wygląda nasze mango w środku. Chyba tu nie trzeba już nic godać. Widać już nawet po wyglądzie, że jest to kremowe. Tu nie ma ani grama śmietany, tu nie ma żadnych dodatków. Zobaczcie, jak kremowe wyglądają te, te lody. Albo ten sorbet to jest tylko. Mm, ciekawe jakie w smaku. Tutaj asystent nie daje za wygraną, także pierw jego będę musiał zaspokoić. A ja już nie będę nabierał kulki, no po prostu spróbuję tego loda łyżką. Mm, no, też wam nic nie powiem. Bierzemy się teraz za brzoskwinka. Brzoskwinia, tak jak mango, ląduje w maszynie, ustawiamy sorbet. Czas czterech minut ustawia się automatycznie, naciskamy teraz na start i po czterech minutach następne lody mamy gotowe. No, powiem wam, że napięcie tak wielkie jak przy otwieraniu listu z urzędu skarbowego. Ale wygląda to całkiem, całkiem nieźle. Zaraz to wyciągamy. Oczywiście zaraz tego będziemy musieli spróbować. Powiem wam, że konsystencja nie przypomina w ogóle jakiejś, jakiegoś sorbetu z samych owoców i wody. Jak żeście ten film oglądali prawie do końca, a nie macie takiej maszyny, a chcecie taką nabyć, to w opisie filmu wklejam wam link, kaj możecie ją kupić, a z kodem rabatowym ZarPanZur dziesięć dostaniecie dziesięć procent zniżki. Teraz szybkie podsumowanie lodów. Lody mango, troszeczkę dodałbym cytrynki, żeby były kwaśniejsze, ale tak były super. Lody Kinder Bueno, no tu nie mam się do czego doczepić, do mnie nie były za słodkie, były w sam raz. I brzoskwinia, z tego względu, że brzoskwinia bardzo lubię, też mi to bardzo pasowało. Jak wam się podobał film, subskrypcja, palec w górę, dzwoneczek i do następnego dania.